Porozmawiamy teraz, szanowni państwo, o wystroju wnętrz i też o przemeblowaniach, o tym, jak to robić, jak to robić z głową, jak to robić z klasą. I z nami jest pani Beata Paradowska, grafik, projektant wnętrz. Dzień dobry, pani Beato.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
No właśnie, jak zacząć to projektowanie domu, jak się przygotowywać do tego, jakie narzędzia w ogóle, jakie potrzebujemy narzędzi do tego, żeby rozpocząć to projektowanie?
E, oczywiście najlepiej by było zatrudnić projektanta.
Czyli projektant wnętrz ułatwi nam życie.
Ułatwi nam życie, zaoszczędzi pieniądze, e, no tak, i pozwoli z jakimś takim luzem przejść ten trudny czas, bo jednak, projekt, bo jednak wyposażenie domu czy mieszkania, niezależnie od tego, co mamy, jest dość złożonym procesem. Niemniej jednak możemy w domowych warunkach sobie również z tym poradzić. Najpierw musimy się zastanowić nad tym, czy chcemy zrobić tylko lifting tego e, mieszkania, domu, pomieszczenia, czy chcemy je zupełnie wyposażyć od początku. Jeżeli to jest wyposażenie od początku, warto byłoby się zaopatrzyć w takie narzędzie, które się nazywa skalówką, bo ja jako projektant mam program do projektowania, więc mi jest dużo łatwiej niż, e, niż, e, niż Państwu, którzy po prostu no, nie macie takich narzędzi. Więc tak, jeśli jest to możliwe, e, warto zakupić sobie skalówkę, ale jeśli nie, to wystarczy nam zwykła kartka papieru w kratkę, gdzie jedna kratka będzie odpowiadała dziesięciu centymetrom, to jest w skali jeden do dwudziestu. I na tej kartce papieru, w zależności czy y, pomieszczenie jest większe czy mniejsze, więc bierzemy albo kartkę A cztery, albo kartkę A trzy i y, mierzymy wszystkie ściany.
Czy chce mi pani powiedzieć, że taki system mierzenia, jak ja mierzę i podchodzę i robię tak, i potem idę do drugiej ściany i przykładam, to, to się nie sprawdzi.
Y, to, to, może się nie sprawdzić, może się nie sprawdzić, przydałaby się taka miara, najlepiej pięciometrowa.
Okej.
I co dalej robimy? No więc mierzymy wszystkie ściany, przenosimy te wymiary na, na papier, zaznaczamy, gdzie, jest, gdzie są drzwi, ewentualnie gdzie jeszcze jest okno, no i rozpoczynamy etap projektowania. Etap projektowania dzieli się na kilka, na kilka części. Więc najpierw musimy wiedzieć, co chcemy, jakie pomieszczenie chcemy wyposażyć, bo inaczej wyposażamy łazienkę, tak? Inaczej wyposażamy kuchnię, zupełnie inaczej wyposażamy salon, przedpokój i pozostałe pomieszczenia.
Bo pani Beato, powiedziała pani, że projektant może pomóc nam zaoszczędzić pieniądze i czas. Jednak projektant i program to też, projektant to człowiek, program też może popełnić jakieś błędy i błędy projektantom też się na pewno zdarzają.
Pewnie.
Jakie to są najczęściej błędy, jakie się, na jakie trzeba uważać? My jako klienci powinniśmy uważać, powinniśmy prze, przedyskutować z projektantem.
Że tak, przede wszystkim e, jako klient e, powinna Pani się zastanowić, czego Pani chce.
Jakie to wnętrze ma być, bo ono jest wnętrzem pani. Projektant dysponuje wiedzą, projektant dysponuje narzędziami, ale to pani decyduje o tym, w jakim wnętrzu się pani najlepiej czuje.
Mhm.
I y, pamiętajmy, że to wnętrze ma być nasze, całkowicie nasze, czyli y, mają tam być nasze wspomnienia, rzeczy, które lubimy, rzeczy, które sprawiają nam przyjemność, no i oczywiście rzeczy, w których się czujemy bardzo dobrze. Wnętrze ma być nasze, nie cudze, tylko nasze, tak? To jest podstawa.
A co zrobić w przypadku, kiedy pojawiają się takie błędy pod tytułem projektant źle wymierzył, gdzie ma być lampa albo jaka ma być lampa i szafka zahacza nam o, o lampę? Czy wtedy reklamacje do projektanta i projektant ma obowiązek naprawić swój błąd, choć czasem jest już za późno, bo i przychodzi stolarz i na przykład jest blat i jest, prawda, mamy kran i coś tam jest, coś tam się pomyliło komuś, czy programowi, czy projektantowi i co wtedy zrobić?
Mhm. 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 Ja zawsze powtarzam, że projektant to nie chirurg, nie pracuje na otwartym sercu, więc wszystko można zmienić, wszystko można cofnąć. Pewne rzeczy to jest kwestia pieniędzy, inna kwestia pracy. Szafkę można wymienić, ewentualnie można trochę przeprogramować, przerobić ten projekt, tak żeby też był zadowolony klient i projektant, ale oczywiście zdarzają się takie sytuacje.
Proszę powiedzieć, rozmawiamy właśnie o tym wystroju mieszkania. Jaka jest teraz moda? Jakie teraz modne są te mieszkania i też jakie kolory są modne? No bo to jest czasami moda na kolory, że na przykład bardziej czasami zielony, bardziej czasami niebieski. Jak teraz to wygląda?
Ja bym chyba zadała pytanie, jakie są bezpieczne. Bo moda to jest coś, co przemija i to, co się może podobać dzisiaj, prawda, my nie, mieszkanie czy, czy, czy dom robimy na kilka lat. To nie jest coś, co robimy na dwa trzy lata, prawda, bo to jest dość kosztowny proceder. Myślę, że najbezpieczniejsze będą kolory takie, które są dość minimalistycznymi kolorami, czyli jeśli popatrzymy sobie od strony palety kolorów, to będą te kolory monochromatyczne, czyli jeden kolor w różnej tonacji. I to pozwala nam, żeby na przykład za pięć sześć lat, kiedy już stwierdzimy, że kolor beżowy lub szary lub, nie wiem, jasno-niebieski lub jakiś inny nam się już przestaje podobać, możemy do, jak gdyby wprowadzić kontrastujące kolory, które radykalnie zmienią nam całe, cały wystrój wnętrza. Poza tym pamiętajmy, że takie drobne liftingi możemy przeprowadzać wymieniając zasłonki, wymieniając poduszki, wymieniając wazony, ewentualnie pomalując kolor ściany na inny, tak?
Bo właśnie miałem pytać o to, że jak ważne w mieszkaniu są dodatki. Czy one właśnie, można powiedzieć, że dodają takiego charakteru mieszkaniu?
Bardzo? Tak, to trochę jak biżuteria u kobiety, prawda? One są, one nadają tam, tak jak pan powiedział, one nam dada, one nadają charakter temu pomieszczeniu, tak? I dzięki tym, tym dodatkom może ono być bardziej, bardziej przyjazne lub mniej przyjazne, prawda?
Bo jeżeli chodzi o kolory, to często tak jak w ubiorze, Ubieramy się tak, jak czujemy, tak jak lubimy. Niektórzy wolą taki styl minimalistyczny, inni wolą szaleć z kolorem i chyba tak samo jest, <laughs> patrzę na Mateusza, ja tylko do pracy. Niektórzy lubią kolorowe wnętrza, wnętrza, mocne wnętrza i jeżeli ludzie stawiają na takie mocne barwy, jak później zmienić wystrój, jeżeli już nam się znudzi? Bo jednak to chyba tak jest, że już wtedy się nie da tak dodatkami łatwo zmienić tego wnętrza.
Ciężko?
Znaczy tak, trzeba się zastanowić nad tym, które, które elementy z wystroju mieszkania możemy zmienić, a które zostają, tak? No najczęściej zostaje nam podłoga, bo jeżeli wymieniamy podłogę, no to już jest poważny remont, który łączy się i z bałaganem, i, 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 z, i z poważnymi wydatkami. Najłatwiej będzie zmienić dodatki, czyli tak jak już powiedzieliśmy, zasłonki, ewentualnie obicie, obicie kanap, obicie foteli, bo to też możemy zmienić, tak? Czyli tak, patrzymy, jaki kolor mamy. Jeśli to jest no, najczęściej jakaś ewentualnie deska drewniana, no to wtedy mamy kolor beżowy, kolor bardziej brązowy lub jaśniejszy i na bazie tego koloru dodajemy pozostałe kolory. Taką złotą zasadą w projektowaniu jest używanie trzech kolorów. Trzech kolorów. I teraz jeszcze do tego należałoby dołożyć taki współczynnik procentowy, czyli kolor główny. No jeżeli, jeżeli, jeżeli powiedzmy podłoga jest w kolorze brązowym, no to załóżmy, że to jest nasz kolor główny, prawda? Jego będzie siedemdziesiąt procent. Wiadomo, powierzchnia podłogi w stosunku do pozostałej powierzchni mieszkania jest dość znaczna. Do tego potrzebny nam jest tak zwany kolor pokrewny. Kolor pokrewny, jeżeli weźmiemy sobie pod uwagę koło barw, to kolory pokrewne są kolorami sąsiadującymi w kole barw. Można sobie wgooglować, koło barw jest dostępne dość, dość, dość łatwo je po prostu sobie można sprawdzić.
Pani Beato, a na co teraz stawiają klienci? Jakie barwy, jakie kolory do swoich wnętrz wybierają? Bo rozumiem, na początku pani powiedziała, że to klient decyduje, więc to klienci przychodzą do projektanta i mówią, no podobają mi się, nie wiem, właśnie beżowo-szare wnętrza i z jakimś tam mocnym dodatkiem.
Oczywiście. Mhm. Mhm.
A co, co obecnie klienci wybierają? Na co stawiają?
Jeżeli weźmiemy pod uwagę łazienkę, bo najłatwiej jest mówić na, na podstawie jakiegokolwiek pomieszczenia, więc cały czas króluje nam płytka imitująca deskę na podłogę, cały czas jeszcze jest płytka imitująca beton, czyli gdzieś takie właśnie te szarości, szarości i beże, o których Pani wspomniała przed chwilą. Też są popularne cały czas styl klasyczny, czyli ten, który on, on nie jest aż tak bardzo popularny, ale cały czas jeszcze klienci są zainteresowani właśnie robienia, robienie wnętrz w, w takim klimacie. Ale generalnie kolory ziemi, takie bardziej spokojne, nie?
Zdarza się szaleństwo, różowy połączony z czarnym, zdarza się łączenie niebieskiego z szarością, ale to są naprawdę indywidualne sytuacje.
Ten, nie, ten niebieski to jest super dla mnie. Ja bardzo lubię niebieskie kolory i to ja, ja, ja jestem fanem niebieskiego i w łazience niebieski ogólnie super. Niebieski kolor to jest przepiękny.
W łazience niebieski.
Niebieski w łazience spoko, jak dla mnie, nie?
Fajnie, no, fajnie, fajnie.
Kolor wody, kolor wody, prawda,
Tak, kolor wody przepięknie.
Mój syn sobie do, do pokoju wybierał sam
pasuje nam tematycznie.
Beata Paradowska, grafik, projektant wnętrz.
farbę właśnie niebieska.
Bardzo Pani Beato dziękujemy.
Dziękujemy pani bardzo.